Pięciu najstarszych piłkarzy na świecie. Subskrybuj po więcej ciekawostek. Numer pięć. Joaquin, czterdzieści jeden lat. Początek kariery dwutysięczny rok. Był reprezentant Hiszpanii w klasyfikacji najstarszych piłkarzy na świecie. Wyprzedza Ibrahimowicza o dwa miesiące. Joaquin jest najstarszym piłkarzem cały czas aktywnym w hiszpańskiej La Lidze. Legenda Realu Betis zaliczył jak do tej pory sześćset pięć występów w Primera División. Hiszpan jest najstarszym strzelcem i asystentem w historii Ligi Europy. Strzelił bułgarskiemu Ludogorcowi, mając czterdzieści jeden lat i pięćdziesiąt sześć dni. Odebrał ten rekord Cristiano Ronaldo. Numer cztery. Shunsuke Nakamura, czterdzieści cztery lata. Początek kariery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Były pomocnik Celticu Glasgow jest jednym z wielu Japończyków, którzy nie odstawiają tak szybko butów na kołek. czterdziestoczteroletni Nakamura gra obecnie w japońskiej Yokohamie. Rozgrywa swój czwarty sezon w drugiej lidze japońskiej. Nakamura zaliczył aż dziewięćdziesiąt osiem występów w kadrze Japonii w latach dwa tysiące do dwa tysiące dziesiątego. Jest jednym z najlepszych japońskich zawodników w historii, który w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziewiątego stanowił o sile Celticu Glasgow. Numer trzy. Gianluigi Buffon, czterdzieści cztery lata. Początek kariery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. Buffon wyprzedza Nakamurę w klasyfikacji o kilka miesięcy, z racji tego, że Włoch urodził się w styczniu. Buffona nie trzeba nikomu przedstawiać. Jest jednym z najwybitniejszych bramkarzy w historii. Jak do tej pory rozegrał dziewięćset pięćdziesiąt osiem oficjalnych spotkań w karierze. Ostatnio podpisał przedłużenie kontraktu z Parmą do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Obecnie jest jej również kapitanem. Numer dwa. Kazuyoshi Miura, pięćdziesiąt pięć lat. Początek kariery tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Miura jest japońskim zawodnikiem, który dzierży rekord najstarszego zawodnika, który zdobył bramkę w japońskiej ekstraklasie. W dwa tysiące siedemnastym roku strzelił bramkę w barwach Yokohamy, mając pięćdziesiąt lat. W kadrze Japonii strzelił pięćdziesiąt pięć goli w osiemdziesięciu dziewięciu meczach. Kazuyoshi grał w wielu klubach w swojej karierze, między innymi w brazylijskim Santoszu czy włoskiej Genui. Obecnie gra w czwartej lidze japońskiej, gdzie już w tym sezonie zaliczył trafienie. Numer jeden. Robert Carmona, sześćdziesiąt lat. Początek kariery tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok. Urugwajczyk jest najstarszym aktywnym zawodnikiem na świecie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zapisał się w Księdze Rekordów Guinnessa. Carmona ciągle gra oficjalny mecz dla A S L Un Gol a la Vida w czwartej lidze urugwajskiej. Carmona jest aktywny od czterdziestu pięciu lat. Posiada trzydzieści klubów w swoim C V i ponad dwa tysiące rozegranych spotkań. To by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie do końca.